Witty Alien to youtuber szachowy z Bułgarii, który pokazał nam, jak należy naparzać w gambicie kosmity Alien Gambit. No muszę wam powiedzieć, że jadowite otwarcie przeciwko obronie Caro-Kann, które świetnie działa na szachach błyskawicznych i na bulletach, a czasami nawet na rapidach. Zaprezentuję wam też gambit przeciwko goniec F5, co jest bardzo popularnym ruchem. Tam za to będzie gambit marsjański. No dobra, ale najpierw gambit kosmity, który powstaje po ruchu skoczek G5. I co tutaj robią amatorzy? Amatorzy bardzo się boją tego skoczka, ponieważ już sobie wyobrażają, że jakaś presja na F7 będzie, albo drugi skoczek wlezie na E5, że już będą tutaj jakieś problemy. Dlatego amatorzy zazwyczaj grają posunięcie H6 i my tutaj gramy właśnie Alien Gambit. Tak jak widzisz, komputer już krzyczy: nie rób tego. Już tutaj daje przewagę czarnemu i rzeczywiście, jeżeli czarny bardzo dokładnie wie, co powinien tutaj grać, to uzyska przewagę, ale jednak w większości przypadków zawodnicy wpadają na jedną z kilkunastu pułapek, które w tym debiucie są dostępne. Król musi zbić, bo inaczej przegrana. I teraz plan białego. Plan białego to jest wykorzystanie tych słabych białych pól i ogółem dociśnięcie czarnego króla, który jest tutaj średnio zabezpieczony. I teraz są tutaj różne ruchy stosowane. W szoku będziesz, ale w aż 32% partii jest tutaj grane posunięcie goniec G4, no bo czarny wychodzi z założenia, że później zagra E6, rozwinie sobie tego skoczka i będzie dobrze, a to już przegrywa. Także po 8 ruchach w 1/3 partii czarny ma tutaj przegraną, ponieważ biały z łatwością odzyskuje tutaj figurę, wychodzi z pionem więcej, ale właściwie ten pion więcej nie ma tutaj tak kolosalnego znaczenia. Ważne jest to, że ten król jest tutaj strasznie osłabiony po białych polach i nie ma prawa do roszady. Co jeszcze jest tutaj grywane? Jest grywane rozwinięcie gońca na F5, to już ma dużo więcej sensu, choć biały reaguje w bliźniaczo podobny sposób, wjeżdżając tym skoczkiem do centrum. I teraz, jeżeli król wycofa się w tym kierunku, to w ogóle stwarzamy już groźbę mata. A jak przeciwnik się obroni pionem, no to wtedy walisz G4, przeciwnik tym gońcem musi odchodzić, wybijasz na E6.
I następnie będziesz robił tutaj długą roszadę. Oczywiście materialnie jesteś jeden punkcik w plecy, bo figura poświęcona za dwa piony, ale inicjatywa może być bardzo duża. Ciekawą koncepcją jest też robienie krótkiej roszady, żeby później walić pionami F4, F5. Figury czarnego są stłamszone, król w centrum nie ma prawa do roszady i możesz go elegancko atakować, więc zazwyczaj ten król jednak ucieka w tym kierunku, ale teraz znowu wjeżdżasz tutaj z szachem. Jeżeli przeciwnik skoczkiem się zasłania, to hetmana wrzucasz do ataku, robisz tutaj krótką roszadę, wjeżdżasz na G6 i następnie przez C4 tutaj atakujesz. Ta wieża jest kompletnie wyłączona z gry, nie ma się gdzie ruszać, więc twoja inicjatywa skoncentrowana na królewskim będzie bardzo, bardzo silna. I czarny musi grać tutaj niezwykle precyzyjnie, żeby nie wyłapać szybko mata. Jeżeli przeciwnik zasłania się w ten sposób, to znowu walisz tutaj G4, bijesz sobie na E6, F3 i chcesz tego króla dociskać właśnie po słabych białych polach i już tutaj grube problemy po stronie czarnego. Grywane jest też posunięcie skoczek BD7. To wygląda logicznie, ponieważ zawodnicy bardzo się obawiają naszego wjazdu do centrum na pole E5. Dlatego starają się to pole E5 zabezpieczyć. Ale teraz my nie gramy tego ruchu, bo to poskutkowałoby wymianą hetmanów i teraz już nie masz czym atakować. Dlatego dużo lepiej jest po prostu zakończyć rozwój i przygotować wjazd tego skoczka na E5. Jeżeli rywal zbije, no to już jest ugotowany, bo musi tym skoczkiem odchodzić, wjeżdżasz tutaj, poświęcasz gońca i matujesz tego króla. Jeżeli przeciwnik odejdzie w tym kierunku, wrzucasz sobie hetmana do ataku, przestawiasz go na G3, grozisz już biciem na H6, grozisz już wjazdem na G6, więc właśnie po tych słabych, białych polach delikwenta dociskasz. I co z tego, że on ma figurę więcej? Jeżeli te figury są skoncentrowane totalnie z drugiej strony szachownicy i na domiar złego są dosyć pasywne. Jeżeli król ucieka do centrum, no to rozwijasz gońca, grozi pułapeczka, skoczek G6 szach, bicie gońca, a następnie wrzucasz hetmana do akcji i albo wieżę na D1, albo wieża E2, wieża z A na E1. I znowu mamy figurę w plecy, to prawda, no nie da się tego ukryć, ale wszystkie nasze figury są aktywne, no a z tą aktywnością po stronie przeciwnika jest raczej dosyć kiepsko.
I teraz zapewne zastanawiacie, no dobra, jest tutaj masa pułapek przy takich naturalnych odpowiedziach czarnego, no to teraz dlaczego ten komputer daje tak kolosalną przewagę czarnemu? Otóż najlepszym ruchem w tej pozycji jest posunięcie C5, czyli podejście z założeniem, że najlepszą obroną jest atak, natomiast na amatorskim poziomie posunięcie C5 zdarza się zaledwie w 10% partii, czyli raz na 10 ktoś ci coś takiego zagra, a co ciekawe i tak czarny większość partii wygrywa, bo 52% win ratio czarne, dobra, biały tutaj, na złą rubrykę spojrzałem, biały tutaj ma 45% zwycięstw, więc nawet jeżeli czarny dokładnie wie, o co chodzi, no to nie jest tak, że nie wiem, 90% partii tutaj czarny wygrywa, więc widać, że pozycja przynajmniej na tym amatorskim poziomie jest grywalna. A dlaczego jest grywalna? No oczywiście po raz kolejny zastawimy tutaj na rywala bardzo chytrą pułapeczkę. Mianowicie pchasz tutaj piona i teraz przeciwnik sobie stwierdza, o, pion za darmo, no to bije i jeszcze hetmany sobie wymienię. No ale tutaj wchodzi goniec C4, przeciwnik musi zbić i widły. I przeciwnik tutaj przegrywa. Jeżeli natomiast przeciwnik zbije skoczkiem, to wtedy walisz C4, wykorzystując związanie i znowu przeciwnik jest tutaj ugotowany. Także tego piona pod żadnym pozorem nie można właściwie tknąć. A aż w 53% partii przeciwnicy biją tutaj hetmanem. Jeżeli przeciwnik nie zbije, piona sobie zabezpieczysz, jeżeli zajdzie taka potrzeba, skoczka zaktywizujesz, goniec D3, roszadka F4 i próbujesz zajechać przeciwnika właśnie na królewskim. Więc ten Alien Gambit jest jadowity, tona pułapek i to, co jestem przekonany, to to, że no ty będziesz bawił się lepiej. Bo ty jedziesz sobie, atakujesz, po drodze jest mnóstwo pułapek, na które rywal musi uważać. No i cóż, ty bawisz się świetnie, a on od samego początku partii musi się giga precyzyjnie bronić. Skoczek F6 jest bardzo popularnym ruchem, ale jest też grywane tutaj posunięcie goniec F5. To jest właściwie cała idea obrony Caro-Kann, żeby tego gońca wyprowadzić. Odwrotnie jest w obronie francuskiej. Tam ten goniec zostaje zablokowany i czarny w dalszej perspektywie chce tego gońca wyprowadzić. Więc co zrobimy w tej sytuacji? Po raz kolejny wjeżdżamy tutaj skoczkiem na G5.
I zawodnicy z automatu odchodzą na G6. To jest bardzo popularna opcja. Tak zazwyczaj gra się w tym Karokanie. No i przeciwnicy tak z automatu zazwyczaj grają, ponieważ główny wariant to skoczek G3 i odejście tego gońca, więc jest takie małpowanie. Ty tutaj rozwijasz swojego skoczka i przeciwnik wygania twojego skoczka z G5. I tutaj w gambicie marsjańskim po raz kolejny tego skoczka poświęcimy, ale tym razem nie wybijając na E6, tylko wybijając na F7, tylko wjeżdżając na E6. I tutaj przeciwnik musi zbić i ten pion na E6 blokuje figury czarnego w przejściu do defensywy na skrzydło królewskie. I to daje nam możliwość, żeby tonę pułapek rywalowi wlepić, ale też, żeby po prostu rozkręcać atak właśnie na skrzydle królewskim. I zaczynamy od centralizacji skoczka. Jest tutaj atak na gońca, więc już teraz przeciwnik musi precyzyjnie zareagować. I najczęściej zawodnicy grający Karokana odchodzą tym gońcem na F7, wychodząc z założenia, że tutaj czarny będzie najbezpieczniejszy, bo ten goniec zabezpiecza piona, jednocześnie zabezpiecza tę przekątną, no i czarny stwierdza, że tu zakończy sobie rozwój, będzie ok. Ale my ruszamy tutaj do ataku właśnie po tych słabościach. Zauważ, że już tutaj groźby matowe się pojawiają. Jeżeli czarny nie będzie czujny, no to bicie na E6, a następnie hetman H5 i w ogóle partia może się zakończyć takim oto matem. Czyli już na starcie partii mamy fajne taktyczne możliwości. I przykładowo skoczek D7 jest tutaj najpopularniejszą opcją na amatorskim poziomie, a to po prostu przegrywa, bo walisz na F7 i wjeżdżasz hetmanem i nie ma ani jednej możliwości, żeby tego piona E6 zabezpieczyć, więc zaraz my tutaj wkroczymy do akcji i po tych białych polach król czarnego zostanie zamatowany. Przykładowo coś takiego może się wydarzyć i partia kończy się w 14 ruchu matem. Jeżeli rywal chciałby dać szacha, żeby hetmana wprowadzić do defensywy, to tu po prostu bijemy, wykorzystując związanie tego piona pozamiatane. Bardzo, bardzo zacna pułapeczka.
Jeżeli rywal rozwija się w ten sposób, to ty ustawiasz hetmana na E2 i twoim planem jest wybicie gońca i wjazd hetmanem. Więc przeciwnik musi tego piona zabezpieczyć, bo inaczej znowu bardzo szybko zostanie zamatowany. My tak czy siak bijemy na F7 i poświęcamy gońca, wjeżdżając na F4. No coś przepięknego. Chodzi o to, że jeżeli przeciwnik zbije, no to tutaj kolejna pułapeczka, król odejdzie tutaj, partia kończy się matem, a jeżeli król odejdzie w drugą stronę, czyli na G6, to teraz szach, zaganiamy tego króla jak najdalej i dociskamy tego króla gońcem oraz pionami. No i tutaj przeciwnik jest w efektowny sposób matowany. Oczywiście bicia nie są przymusowe, przeciwnik może się wycofać, żeby tutaj bronić, ale teraz robisz roszadę i wprowadzasz zaraz wieżę na E1 i znowu okaże się, że z tym punktem E6 są grube problemy. Więc na przykład zagrasz wieża E1, goniec E5, F4, F5 albo F4, G4, G5 i zajeżdżasz tego czarnego króla. Komputerek twierdzi, że jest tu przewaga czarnego, no ale trzeba grać jak Stockfish, tak? Trzeba grać turbo precyzyjnie. A ty lecisz tutaj figurami, atak kreuje się sam. No i przeciwnik musi się pocić, żeby nie dostać szybkiego mata. Tutaj inne ruchy też są stosowane, na przykład goniec F5, żeby w taki aktywniejszy sposób tego piona bronić, ale my wjeżdżamy na C4 i walimy tutaj G4, następnie bijąc na E6. Wydaje mi się, że tutaj inicjatywa jest świetna. Przede wszystkim grozi tutaj po prostu mat na F7. Jeżeli natomiast goniec wycofa się na H7, to znowu wjeżdżasz na C4 i tutaj komputerek twierdzi, że pozycja czarnego jest w porządku. Nie sądzę, żeby jakikolwiek amator to znalazł, to raczej się nie zdarza, ale jeżeli by się zdarzyło, to grasz tutaj F4, robisz roszadę, dzięki czemu masz presję po linii F. I zobacz, że te figury przeciwnika są całkowicie wyłączone z akcji. One totalnie nie mają się gdzie ruszać, więc obiektywnie faktycznie jest tutaj przewaga po stronie czarnego, ale jednak ty masz swoje możliwości, żeby na przykład po linii F tutaj przeciwnika dociskać, bo ten goniec po prostu kompletnie, ale to kompletnie nie ma gdzie chodzić.